Siemanko, witam Was. Ogólnie wczoraj już to nagrywałem jakby <laughs> przez jakoś 20 minut. No i naprawdę to był mega materiał, tylko co? Potem się okazało, że odłączałem ostatnio mikrofon, podłączałem kamerę i nie nagrał się dźwięk. Gadam, ja pierdolę, zaś to całe nagrywać. No ale dobra, wczoraj już nie nagrywałem, ale dzisiaj mniej więcej zapisałem sobie, co tam miałem powiedzieć, więc gdzieś to mam z tyłu głowy, jeszcze to pamiętam. Akurat wstałem, tak, zawsze ja wstaję 5 rano, więc widzicie, mamy 5:14. No i pokrótce Wam to przedstawię w taki sam sposób, postaram się przynajmniej, bo tamten materiał był naprawdę zajebisty. Więc tak, po pierwsze, wiele osób myśli, że naszym zadaniem jest wygrać z rynkiem i za wszelką cenę my staramy się wygrać każdą pozycję, staramy się każdą pozycję znaleźć, na przykład tu wejście na sell, każdą pozycję staramy się wychwycić, żeby zarobić. Natomiast naszym zadaniem na rynku nie jest wygranie z rynkiem i zarabianie pieniędzy, tylko znalezienie przewagi nad rynkiem. I każda mała znaleziona przewaga robi to, że jesteśmy lepsi niż rynek. Natomiast nie możemy myśleć, że z nim wygramy, bo zazwyczaj rynek z nami wygrywa. Zazwyczaj tak jest, nawet jak gramy na jakby z przeczucia. I prosty przykład. Naszą pierwszą przewagą jest ryzyko do zysku. Bo jeżeli my gramy 1 do 3, to wiemy, że żeby rynek wygrał, to musi wygrać 3 transakcje, a nam wystarczy jedna transakcja, żebyśmy byli na 0, więc już mamy przewagę, bo rynek musi wygrać 3 transakcje, a my musimy wygrać jedną i wtedy i tak jesteśmy jakby na 0, więc to jest nasza pierwsza przewaga nad rynkiem, ryzyko do zysku. Druga rzecz to coś takiego, pokażę na innym interwale, bo to będzie tutaj za bardzo szerokie. Uznajmy, że osoba wchodzi, tutaj na tym engulfingu. To jest taki teoretyczny przykład. Daję stop lossa nad ten szczyt. I take profit jest tutaj 1 do 3. I dlaczego tak ważne jest zbieranie danych statystycznych? Nie dlatego, żeby sobie tam wpisać, bo ostatnio miałem sytuację, że prowadzony jest Excel i tam jest wpisywane, albo ludzie tylko wklejają transakcje przed, po i sobie tak robią, o tu wszedłem, tu wyszedłem i to. Nie piszą nic. Albo druga rzecz, piszą bzdety, które nie mają w ogóle nic wspólnego z wykresem, jaka była pogoda, albo czy się wyspali. Nie ma to w ogóle nic wspólnego. Liczy się to, żebyś ty realnie z tego dziennika mógł wyciągać wnioski. Po to ty go robisz, po to go trzymasz przez pół roku, rok czasu, żeby móc wyciągnąć wnioski, jak mieć większą przewagę i co mogłem zrobić lepiej, żeby być bardziej rentownym w tym roku. I tu jest przykład. Przypuśćmy, że odpalamy taką transakcję.
I cena od razu leci w dół, robi coś takiego, idzie w naszą stronę. I super. A jeżeli mamy taką sytuację w naszym jakby trading planie, widzimy w statystyce, że przez najbliższe, w ostatnich 6 miesiącach było tak, że gdy cena nie poszła od razu w dół, tylko doszła tu, konsolidowała, to zazwyczaj albo wybijała, albo poszła w dół, ale że więcej razy jest tych, że ona nas jakby wybijała w górę. I wtedy co robimy? Mamy tą statystykę i wiemy, że cena tam zazwyczaj konsoliduje i to nie jest dobra rzecz dla nas, bo zazwyczaj nas wybijało. Czyli cena wchodzi w ten obszar, zaczyna konsolidację, no i my powinniśmy automatycznie, mając te statystyki, wiedzieć, że wychodzimy z transakcji. I co nam to daje? Jeżeli my wyjdziemy z transakcji tutaj, to straciliśmy, dajmy na to 0,1%. Wyszliśmy to tutaj, straciliśmy 0,5%. Uznajmy i będziemy na tym 0,5% bazować. No i patrzcie, to się wydaje głupie, bo niby nie straciłeś 1%, a straciłeś 0,5%, ale dajmy na to, że taki sam przykład był w 10 miesiącach. To zamiast 1% straciłbyś pół, czyli 0,5% razy 10 miesięcy daje 5% w skali roku. I to takie małe błahostki robią jakby wam coraz większą rentowność. Każda rzecz. Przypuśćmy, że ktoś tu potem zauważył, że jak były dwie czerwone świeczki i dopiero jedna spadkowa, w sensie tak, dwie niebieskie świeczki, jedna czerwona spadkowa, to wtedy transakcja szła w dół. No i wtedy już to zmieniasz, że jeżeli tam nie ma takiego schematu, no to wychodzisz na tym 50% albo nawet 0,2, 0,1 i dalej jakby masz lepszą przewagę nad rynkiem, bo zabezpieczyłeś mniejsze te straty, a jak robi się taki schemat, to puszczasz transakcję i zostawiasz ją w dół. I cały czas twoim zdaniem jest znalezienie takich rzeczy, analizowanie tych swoich wejść, żebyś wiedział, co mogłeś zrobić lepiej, żeby nie żeby zarobić, tylko żeby uchronić jak największą ilość kapitału w ciągu roku. Co mogłeś zrobić, żeby jak najmniej stracić. I to jest klucz, co wiele osób nie rozumie. I na tym musicie się skupić, jak być rentownym w ciągu roku i jak zbierać przewagę na rynku na podstawie danych historycznych, czyli po prostu swojego dziennika. Więc lecimy teraz z analizą. USD do franka. Wszyscy pamiętamy, że tu była moja cena na buy, bo czekałem, aż oni przebiją tą strukturę tutaj. Wrócą w ten sposób i pójdą w górę. Oni tego nie zrobili, zagrali to jakby na sell, to też był dobry schemat, tylko gdzieś tam potem nie obserwowałem tej pary, nie widziałem tam możliwości podłączenia się, może tutaj gdzieś ta możliwość była, natomiast oni tu cały czas byli bullish wzrostowi.
Może na siłę na H1 gdzieś by tu dało się podłączyć. Ja natomiast nie patrzałem na tą parę, przyznam Wam, bo ona już w poniedziałek tak, ona w poniedziałek już o 10 rano jakby odleciała w dół, no i już nie zrobili pullbacku, nie było czegoś takiego, żeby można tutaj poczekać na engulfing, podłączyć się, więc poszli, odlecieli i to mocno, mocno, na chyba 300 czy 400 pipsów. Euro out zrobiło tak samo. My chcieliśmy, żeby oni zrobili stąd tu, no i wybraliśmy jak zawsze dobry kierunek. Poszli od razu 500, prawie 600 pipsów w górę. No ale kierunek dobry wybrany, ale zysków nie ma. Co tak możemy sobie rysować na wykresie, mówić, ale zysków z tej transakcji nie było. Poszli mocno, bez powrotu w ogóle do naszej strefy. CAD JPY. Tutaj tak samo. Nie zrobili pullbacku, poszli w naszą stronę, nie mieliśmy jak podpiąć się do tej transakcji. Na siłę też nie mieliśmy jak wchodzić, bo to by było łamanie zasad. Euro GBP, dobra, ta nieszczęsna transakcja. Wczoraj już ją mniej więcej obgadałem, wtedy co głos się nie nagrał, więc tak, zobaczcie, czy nagrywa, nagrywa, więc tak, oni tu doszli, usunę to na chwilę, oni tu doszli na M15, zrobili głowę z ramionami. Usunę i jeszcze raz ją namaluję. Oni zrobili w tym, ja to widziałem jako głowa z ramionami, lewe ramię, głowa, prawe ramię. Idealnie poszli w dół i ja sobie wszedłem tutaj, ja sobie wchodziłem na, żeby was nie skłamać, na M30, M15 dokładnie na tej świecy. Na tej świecy stop loss dałem nad ostatni szczyt. O, tak to wyglądało. Tak to wyglądało. Oni prawie zrobili 1 do 2, ten stop loss tu był większy, bo ja go dałem tutaj. 1,6. Jakby zrobili 1 do 2, gdzieś tu był cel 1, 2, 1, 3, bo ja tak celuję, wtedy bym wychodził z transakcji 1 do 6. Zostawiłem tą transakcję. No, wyglądał ten schemat fajnie. Czego tutaj zabrakło? Skupiłem się na schemacie i na świecy engulfing, która była bodajże na M30. Tak. Tutaj potraktowałem to przed końcem, przed zamknięciem świecy. No to był błąd. Ta transakcja jest w ogóle błędem. Trzeba to wykreślić, no bo wchodziłem na samym engulfingu. Nie było przebicia struktury. No i patrząc na ostatnie 2 tygodnie, bo ja też wyciągam wnioski, transakcje, które nie miały przebicia struktury, bo przebicie struktury byłoby tutaj, Więc te transakcje, które nie miały przebicia struktury, był tylko sam engulfing, to poszedły w stop loss. Natomiast patrzcie, jaki przykład. To przy Was jakby analizuję wszystko i wyciągam wnioski. Jeżeli poczekalibyśmy na przebicie struktury, bo na M15 było tutaj to przebicie struktury, ale na M30, H1 nie było. Więc jeżeli byśmy poczekali tutaj na przebicie struktury i pullback, no to wtedy byśmy uchronili się przed stop lossa, bo to potwierdzenie dałoby nam możliwość uchronienia się, bo oni tu nie doszli, więc nie weszlibyśmy w transakcję. Więc to jest taki mój błąd, który ja muszę sobie zapisać i zobaczyć na przestrzeni nie tego tygodnia, tylko następnych miesięcy, co się bardziej opłacało. Czy wchodzenie na samym schemacie engulfingu, czy bardziej czekanie na przebicie struktury i wtedy dopiero pullback i wejście w transakcję. Więc na obecny moment trzeba czekać na przebicie struktury, ale na przestrzeni 6 miesięcy, czy tam 3, można zebrać dane, jak co będzie lepsze, bo na razie na podstawie tych 2 tygodni nie można tego powiedzieć. W następnym tygodniu na pewno będę chciał czekać na przebicie struktury, jeżeli będą jakieś fajne setupy. Zobaczymy. Kolejna transakcja Euro USD. Dobra, to jest to, gdzie ja tutaj chciałem zagrywać, bodajże ja to wysyłałem na story. Ja tutaj gdzieś chciałem się podłączyć. Tak, ja tutaj chciałem się podłączyć, ale mam linię na tym schemacie. Na tym przecięciu struktury chciałem się podłączyć. Nie, już wiem, ja tu się dokładnie chciałem podłączyć. Tak to wysłałem na story, tam było chyba... O, to było tak zrobione. No i oni po prostu... Nie wszedłem, nie podjąłem decyzji tutaj, ponieważ był tu sam engulfing, nie było przebicia struktury, jedynie podobało mi się to, że są jakby te same szczyty i oni mają ciężko się przebić. Natomiast widzicie, oni zrobili, tutaj akurat moglibyśmy zgarnąć profit, bo było 1 do 2,5, no natomiast ta transakcja jakoś mi się nie podobała, gdzieś tam zostawiłem to kontrolnie do obserwacji, ale w to nie wszedłem, nie podjąłem decyzji. To właśnie chodzi o to, że musimy mieć zaufanie do tego, żeby podejmować tą decyzję, naciśnięcie przycisku buy sell i wejście w tą transakcję. Teraz bardzo fajnie to wyglądało, potem jednak poszli w górę mocno, mocno wybili wszystko, wszystko wybili i poszli w górę, czyli ta strefa już dawno będzie nieaktualna, będziemy skupiać się już tutaj bardziej w tym tygodniu na tych strefach.
AUD CAD, o. Nasza piękna, nieszczęsna transakcja. Czy uważam, że zagrałem tu dobrze? Tak. Bo patrzcie, jaki jest schemat. Oni doszli tutaj, poszli w dół, wrócili, przetestowali tą strefę, przetestowali ME, no i wtedy jakby zszedłem sobie na H1 i tu pojawiła się, widzicie, głowa z ramionami. Lewe ramię, głowa, prawe i tu wszedłem, bo oni mi uciekli i tu zostawiłem sobie sell limit na pullbacku do tego neckline'a. Chciałem, żeby wyglądało to w ten sposób i poszli w dół. Zostawiłem sell limit, stop loss na ostatni szczyt. Niestety zostałem wybity. Jeśli chodzi o tę transakcję, ona bardzo mi się podobała. Jeżeli miałbym możliwość jeszcze raz zagrać, ja dokładnie grałem takiego stop lossa, to jeszcze raz bym ją zagrał, miała fajny potencjał. Natomiast czego tutaj nie było? Na H1 było przebicie struktury, na M30 było przebicie struktury, bo oni już tą strukturę przebili tutaj. No i na M15 też było przebicie struktury. No, moim zdaniem była to dobra transakcja. Zabrakło trochę jakby szczęścia, bo nie wiemy, gdzie rynek pójdzie. Dużo razy ten schemat dał mi jakby zarobić pieniądze, ale nie zawsze on da zarobić. Zazwyczaj właśnie będziecie mieli więcej tych jakby strat, bo rynek z wami wygra w danym schemacie, ale wy macie tą przewagę, bo gracie 1 do 3, 1 do 4, 1 do 2, więc zawsze rynek musi wygrać więcej transakcji, a wy mniej, żeby mieć taki sam wynik jak rynek. I to jest ta przewaga. To, co mówiłem na początku spotkania. Więc po prostu zostawiam, czy coś mogłem zrobić lepiej? Nie. Jedynie w późniejszym czasie mogę określić, czy na przykład w tej formacji, jeżeli oni dochodzą gdzieś tu do strefy niżej, czy wypełniają imbalans, idą w górę, to zazwyczaj przebijają i tak dalej. Zawsze z każdego tego możecie wyciągnąć jakieś wnioski na później i później to wszystko skumulować, co jakby daje Wam najlepszą rentowność w ciągu roku. USD CAD to jest mój trzeci stop loss. Tak, tutaj nie było przebicia struktury, tak jak w Euro GBP. Wszedłem sobie tuż po zamknięciu się tej świecy, dokładnie w tym momencie, 2 minuty przed zamknięciem i zagrałem tą transakcję. Chciałem grać 1 do 3.
Oni natomiast fajnie przebili strukturę później, więc jak ja wchodziłem w transakcję, nie było przebicia struktury. Był pullback po przebiciu struktury, ale nie było tu żadnych potwierdzeń, żeby wejść. Więc mało brakowało do 1 do 2, no ale niestety realia są takie, że nie wygraliśmy. Nie wygraliśmy tej transakcji. No i nie przestawiałem na break-even, bo na razie uważam, że nie mamy za mało statystyk, żeby uznać, co będzie lepsze. Dopiero w późniejszym czasie, po 3 miesiącach, zobaczycie, jak razem z Wami podsumuję, co by się działo, jakie wyniki byśmy mieli, gdybyśmy przestawili na break-even, a jakie gdy nie przestawialiśmy. I wtedy będziemy mogli uznać, co jest po prostu lepsze dla tej strategii. Czy ustawianie tych stop lossa na break-even, przestawianie, czy nie. Dobra. Więc tak to wyglądało, to była trzecia transakcja, trzeci stop loss. Ja się tylko tu w międzyczasie zaloguję na TradeZella. Już sobie przygotuję. Dobra. Tu macie nawet potwierdzenie. W tym tygodniu trzy transakcje, trzy stop lossy i to jest normalne. To jest normalne, każdy trader będzie osiągał serię stop lossów. I nawet gdy ktoś osiąga 3, 6, 10 stop lossów pod rząd, to i tak nie znaczy, że Twoja strategia nie działa, bo niekiedy rynek odwróci się w przeciwną stronę do Twojego handlu. Ale jeżeli będziesz konsekwentny, prowadził dziennik, wyciągał wnioski, to w ciągu roku i tak będziesz zyskowny, łapiąc te małe przewagi na rynku, które wywnioskujesz. NZD, USD, oni też, miałem tą strefę na sell, oni natomiast wykorzystali ją na buy. Co mogę z tego wywnioskować? Że moje strefy często zmieniają kierunek i ważne, żebym teraz spojrzał na to w ten sposób, żeby patrzeć na strefę w dwie strony. Jeżeli ona jest również na sell, to może być na buy. I żebym obserwował w dwie strony, jak układają się schematy i w ten sposób próbował tu szukać jakiegoś potwierdzenia wejścia. Bo tu robili fajnie. Przebicie struktury, pullback, poszli w górę. Z tej samej strefy, co chciałem grać sell. Więc to na pewno sobie zapisałem, że zostawiam to do obserwacji, takie jakby setupy, gdzie cena może zagrać w drugą stronę i będę to obserwował. Widzicie, na każdej parze jakby w każdym tygodniu można z tego wykresu wynieść wnioski, porozmawiać sam ze sobą. Bo ludzie często myślą, że to jest tak, że dużo jest też przez te grupki, ale dużo jest przez brak świadomości.
Że wejdą sobie na rynek i tu chodzi tylko, żeby odpalić tę transakcję, zamknąć zyskiem albo zamknąć ze stop lossem i to jest wszystko. Nie, gówno prawda. Jeżeli tak chcesz robić, no to to jest po prostu hazard. Jest to loteria, jest to granie, bo tak mi się wydaje, bo cena na przykład doszła tu do wsparcia i ja se odbiję, zagram na buy albo buy limit, no to to jest wszystko hazard, granie na wyczucie i w dłuższej perspektywie, jeżeli ty tak grasz, to nie ma możliwości mówienia o jakimś handlu. Może zarobisz pieniądze, bo w kasynie też idziesz, zagrasz w ruletkę, w pokera, zarobisz te pieniądze. Ale jeśli ty chcesz tu długotrwale handlować, utrzymywać się z tego, czy mieć to jako dodatkowe źródło dochodu, to ty musisz mieć zasady, no bo po prostu rynek cię zweryfikuje i prędzej czy później i tak przegrasz te pieniądze, grając bez żadnych zasad. I transakcja, którą wczoraj omawiałem, i tu jest fajny setup. I fajny setup i to jest ogólnie jako podsumowanie tego odcinka. USD JPY. Ja tą transakcję miałem na buy. Były dwie strefy. Albo tu mieli zrobić iść w górę, albo mieli dojść tutaj, zrobić potwierdzenie i iść w dół. Natomiast oni wykorzystali tą strefę spadkową, zahaczyli o tą, przebili tą spadkową, która była na buy i było idealne wejście na sell, na H4. I teraz Wam coś pokażę. Ja bym wchodził, tu jest wejście na trzech strategiach, nawet czterech. Po pierwsze jest pójście w dół, przebicie struktury tego dołka, powrót i ja bym tutaj wchodził na tym engulfingu. Na zamknięcie tej H4. Dlaczego nie wszedłem? Bo była trzecia w nocy. I w mojej strategii to wejście było o trzeciej w nocy. Więc ja nie mogłem zarobić na tej transakcji. Stop loss na ostatni szczyt. Do tego dołka było prawie już 1 do 3. Jeżeli ktoś przetrzymał do końca, było 1 do 5. Tylko ja tego tak nie liczę, po prostu ja gram 1, 2, 1 do 3 zazwyczaj. Jeżeli cena tu w tych rejonach leci dalej w dół, wtedy przetrzymuję. Finalnie było 1 do 5, ale liczmy na realne zyski, czyli 1, 2, 1, 3, tak ja bym to zbierał. Więc to nie zagrałem, po prostu była trzecia w nocy, ta transakcja uciekła, ja wtedy spałem, ale co tu jest fajnego? Jedna transakcja, a kolejna strategia, gdzie można było to zagrać. Ludzie, którzy grają supply and demand, smart money, czy zwał jak zwał. Konsolidacja, wybicie ceny, zejście w dół, powrót do strefy. Wybicie liquidity, Przebicie struktury, powrót do strefy, zagranie na tej świeczce przed imbalansem. Wystarczy, że osoba dzień wcześniej o godzinie 16 ustawiła sobie jakby sell limit, stop loss tutaj i już na tej transakcji mogła sobie ustawić 1,2, 1,3. 1 do 2, 1 do 3. I widzicie, ja na tej transakcji nie zagrałem, bo nie miałem jak, a osoba grająca Smart Money i Supply Demand miała możliwość wejścia tutaj na tym schemacie. Kolejna rzecz, jeżeli ktoś gra korektę FIBO i gra 50-60%, a stop loss daje na 78 czy coś w tym stylu, tak samo. Przebicie struktury, powrót, korekta 50% FIBO, pozycja na sell, stop loss nad 78 i finalnie mieliśmy prawie 1 do 3, 1 do 2, 1 do 2,5 można było zgarnąć i w tych granicach zawsze gdzieś te wejścia ja zabieram przynajmniej. Nie czekam na więcej, jeżeli jest taka możliwość, rynek serio mocno leci w dół, wtedy tak, ale tak zgarniam to, co rynek daje. Bo jeżeli idziesz na ulicy i no przypuśćmy, to jest takie 1 do 2. Masz 100 dolarów na trade, masz zrobione 1 do 2, czyli masz do zgarnięcia 200 dolarów. To jak na ulicy leży 200 dolarów, to je po prostu zgarniasz, a na rynku zazwyczaj czekasz. Leżą pieniądze, które już masz jakby w portfelu i ciężko jest nacisnąć ten przycisk zamknij transakcję, żeby je zrealizować. I to jest właśnie ten jakby absurd, że na ulicy te pieniądze jakby leżały te 200 dolarów, czy tam złoty byśmy zebrali, a w handlu jakby my cały czas czekamy, aż te pieniądze na tej podłodze się pomnożą. I to jest bardzo duży błąd, na którym wiele ludzi pracuje, ja też nad nim cały czas pracuję, żeby po prostu zgarniać te zyski. Kolejna rzecz. Tu, jeżeli ktoś grał wsparcie opór, tutaj była idealna strefa. Idealna strefa, raz, dwa i tu odbijali. Jeżeli cena by tu doszła, ale to też ktoś musiał nie spać o 23 lub 3 w nocy, odpalić tą transakcję, stop loss na ostatni szczyt. 1, 2 już by miał tutaj, 1, 3, 1, 4 ponad do ostatniego dołka i tu finalnie tyle. Ale teraz ważna rzecz. To jest to, co ja Wam teraz pokażę. TradeZella. Tutaj macie wgląd we wszystkie moje transakcje. Oprócz tego macie opisane transakcje przeze mnie przez weekend. Dlaczego wchodziłem, jakie emocje panowały, czemu w to wszedłem, co było dobrze czy źle. Widzicie, jak na żywo ja Wam oraz sobie to opisuję. I macie wgląd do moich wszystkich transakcji. Jestem podpięty kontem, żebyście mogli widzieć moje transakcje. I teraz Wytłumaczcie mi jedną rzecz. Czemu jest tak, że ja to robię za darmo, w pełni bezpłatnie, a osoby, które są zazwyczaj waszymi edukatorami w różnych firmach, płacicie im za abonamenty i tak dalej, dają wam sygnały, to czemu nie podpinają wam swojego konta do wglądu? Jest to jakby całkowicie bezpłatne, a mogliście by widzieć, jakie oni tak naprawdę robią wejścia, kiedy wychodzą z transakcji, bo wtedy jesteście jakby, wiecie, że robicie to samo, co wasz mentor. Ja na przykład wam wrzucam i wiecie, kiedy ja wszedłem w transakcję, kiedy wyszedłem i macie to wszystko w pełni za darmo, bo nie mam nic do ukrycia. Ale moim zdaniem, jeżeli płacicie już te pieniądze za abonamenty i tak dalej, no to powinniście mieć wgląd, po pierwsze, w te sygnały, co daje edukator, bo on wam je daje, i druga rzecz, w jego konto, czy on faktycznie realnie zagrywa te pozycje i czy zamyka, i kiedy je zamyka. Bo to, że my sobie wejdziemy, nie wiem, tutaj i ta transakcja będzie miała potencjał, tu byśmy dali stop lossa i ta transakcja miałaby potencjał 1 do 7. No tak, ale to jest tylko potencjał. Pokaż mi, czy ten edukator, czy ta osoba, czy ludzie, którzy zagrali, wytrzymali do tego 1,7. Moim zdaniem nie. I właśnie to jest błąd, że dużo skupiamy się jakby na tym, ile było potencjału w transakcji. I widzę to często na Instagramie, wiele osób mi wysyła, ty patrz, ale trade'a złapałem, tu namalowałem i 1,7 by było. Ale ty tego nie zagrałeś. Ty to namalowałeś i by tyle było. Nie wytrzymałbyś albo emocjonalnie, albo być tyle w transakcji, albo przy tym pullbacku byś się wycofał, albo przy tym. I nie wiadomo, czy finalnie byś tyle zgarnął. Jest to naprawdę ciężkie do wytrzymania. Także mówmy o realnych rzeczach, a nie o tym, jaki jakby był potencjał, bo potencjał tego tygodnia, jak gdyby nam weszły transakcje, no to był prawie 50%. Ale nigdy tak nie będzie. Standardowo jesteśmy w stanie zarabiać regularnie między 1 a te 5% dajmy miesięcznie. I to jest faktycznie to, co ja robię, że pokazuję Wam realia. Kiedy ja wchodzę w tą transakcję, wrzucam to na Instagrama, w Tradezella nie muszę nic wrzucać, bo to jest podpięte do mojego brokera, więc ja tu jakby nie oszukam tego, więc macie cały wgląd. Każdego tygodnia będę robił analizę tygodnia, podsumowanie tygodnia, analizę, podsumowanie. I tak przez cały rok, aż będziemy widzieć, jakie wnioski możemy wyciągnąć 1 stycznia 2026. I ja nie będę Was oszukiwał, no jeżeli są straty, jest seria strat, trzeba to przyznać. Zazwyczaj ludzie wrzucają tylko te straty, albo jest seria strat i potem ludzie wrzucają, o, ta pozycja mogła zrobić 1,6, więc liczymy, że tam było 3 stop lossy albo 4, a ta transakcja miała potencjał 1,6, więc zarobiliśmy 6%, odjąć tamte 3, no to ten miesiąc mamy 3% na plusie. Ale to tak nie działa. Mało kto trzyma jakby te pozycje. Jeżeli serio ktoś uczciwie z Wami powinien to pokazać, jest Waszym edukatorem, niech da Wam wgląd do konta. To nic nie kosztuje, a na pewno Wam to da do niego o wiele większe zaufanie i jeszcze więcej ludzi będzie się od niego edukować, bo tak to działa w tej branży. Czym więcej jakby pokazujesz, że coś naprawdę działa, że Ty to zagrywasz, że jest to realne, że oni mają wgląd, to masz więcej ludzi. No i z mojej strony to wszystko, jakby pamiętajcie to, co tutaj jest, czyli TradeZella, ona jest akurat płatna, ale czy to dziennik tradera w Excelu, czy gdziekolwiek jest obowiązkowy, bo Ty z tych danych, co tu zbierzesz przez najbliższe nawet lata, musisz wyciągać wnioski, nie tylko zapisywać, o zagrałem, o straciłem i tak w kółko, bo nic z tego nie będzie. Tu to dokładnie to buduje Ciebie zyskownym traderem. Jeżeli nie masz dziennika, nie będziesz zyskowny. Możesz się dalej okłamywać, szukać impulsa, innych narzędzi, ale bez tego nie będziesz zyskowny. Czym prędzej to zrozumiesz, tym dla Ciebie lepiej. Ja nie jestem tutaj, żeby Cię oszukiwać. No i co? Życzę, mamy 5:40. Ja zbieram się załatwiać swoje sprawy. Życzę Wam miłego dnia. No i widzimy się w kolejnym odcinku na analizie następnego tygodnia.